Cześć, witajcie z tej strony Barteusz jeden dwa trzy i dzisiaj, dzisiaj jest nowa osoba, to jest ten ptaszek, to jest Bella, ten, o ten. Patrzcie, jaka ona jest wielka, a jaki Juliusz jest mały. Oczywiście gniazdo kupione, mała hodowla będzie kanarków. A również dziękuję Wam, że wbiliście dwadzieścia subskrypcji już na tym kanale. Dużo nam już nie brakuje, żeby, żeby, żebym właśnie pokazał swoją twarz. I to jak zrobicie, to nie wiem jaki będzie specjal na sześćdziesiąt, na pięćdziesiąt pięć łapek do góry, yy, subskrypcji znaczy się, a później na sześćdziesiąt. Wtedy będą już takie grube specjale, prank na kimś albo coś takiego. A tutaj widzę, że muszę jakoś poprawić Juliuszowi i Belli, kurde, to gniazdo. To dziwnie wygląda, ale jakie, jakie to jest fajne. Yy, Boże święty, co ja robię. O. Teraz fajnie to wygląda dosyć. Marchewka jest. Yy, dowiedziałem się oczywiście nowej rzeczy, jak kupywałem Bellę, że kanarki mogą jeść, jeść mlecz. Ale sobie przybliżyłam. Jest! Pierwsza rzecz jest zrobiona. Odnotowałem to. Picie, bo jeszcze nigdy chyba nie pokazywałem na kanale, żeby pili, pił jak któryś z kanarków stąd wodę. Bella, brawo ty. Boże święty, co, co ty, Juliusz, zrobiłeś? Bellę chciałeś zabić. Boże, co wy robicie? Kamery się boi, boicie? Mm, również. Tak, dokupiłem piasku dwa kilo. Kolbę sobie nową kupiłem. No i tyle. I właśnie mam zamiar wyścielać tutaj w dzisiejszym chyba odcinku. Ma, mam zamiar wyścielać, albo nie, w dzisiejszym nie, tylko jak będę to wrzucał, czyli no wrzucał, czyli dzisiaj, dzisiaj to jest drugi odcinek. Ym, To, to oczywiście ten odcinek dzisiaj, bo pierwszy był z Brawla, drugi jest oczywiście z, z kanarkami. No i mam na, no właśnie i wyścielam sobie to poza odcinkiem, bo z kamerą nie chcę, bo niestety yy, pan w zoologicznym nie miał oczywiście nic, żeby wyścielać. Ale można, pan mi mówił, że można nitkę dać, czy coś takiego. Umiem już nawet rozpoznać głos ich. Juliusz, po prostu kiedyś wam pokażę, kiedyś uda, mam nadzieję, że mi się uda złapać głos Juliusza i głos Belli, bo to są takie dwa inne głosy i wiem, który głos jest kogo. I to jest dosyć fajne. O, widzicie? Bella znów była tutaj, bo ona chyba będzie się chciała przymierzyć do lęgu. Aha, tego się przecież chciałem zapytać pana, że, czy, że chciałem jeszcze te wydmuszki jajek. Dobra, za tydzień się zaś będzie trzeba musiało się pojechać, bo za tydzień i tak i tak chcę tam coś przecież dokupię sobie jeszcze. Nie coś, a tam sobie wiem, że jedną rzecz miałem dokupić. Teraz jak na złość zaś zapomniałem, co miałem dokupić, ale wiem, że coś miałem. Orkiestra. Orkiestra. Patrzcie, jaki Bella ma ogon długi, a Juliusz jaki chudy, bo Juliusz jaki chudy. Ja, Juliusz jak jego praktycznie można, nie, można powiedzieć, że nie ma. Bo odrasta dopiero, bo podczas pierzenia pan mi powiedział zoologiczny właśnie, jak kupowałem Juliusza, że, że właśnie jest, że nie ma ogona i właśnie dał mi specjalnie wtedy Bella wi- <laughs> witaminy za darmo, no po prostu, żeby wynagrodzić to, że za to, że Juliusz nie miał ogona i właśnie nie, jeszcze jak była ta stara klatka, to on ten ogon, to te, on ten ogon stracił. Bella, cicho bądź. No i dlatego. Więc mam nadzieję, że niedługo będzie lęk u Belli.
Mm, aha, jeszcze też w Brawlu wyszła nowa postać, którą jest Bibi. I ona jest dosyć fajna, ta Bibi. Ja sobie będę chciał z niej zrobić, ją szukać, ale jak mi się na jednym odcinku chyba nie uda, to będę musiał kupić megaboxy. Albo nie wiem, co będę musiał zrobić. Ale na pewno nie będę chciał kupić tej postaci, bo sto siedemdziesiąt gemów to no trochę dużo. Dobra, ale też kończę ten odcinek, bo nie mam co za bardzo pokazywać. Więc tej samy był Barteusz jeden dwa trzy, Juliusz i Bella też byli. Do kolejnego odcinka. Cześć.